Odwiedźmy dzisiaj świat, którego istnienie przeczy prawom fizyki, zastępowanym tutaj przez prawa narracji. Prawa wskazujące nam na przykład, że jeśli mamy na coś szansę jedną na milion, to uda nam się w dziewięciu na dziesięć przypadków. Świat, w którym magia jest ważniejsza od grawitacji i innych tego typu przesądów. Świat w kształcie dysku spoczywającego na grzbietach czterech ogromnych słoni stojących na skorupie jeszcze potężniejszego żółwia A'Tuina. Dysk jest światem niezwykle zróżnicowanym. Możemy tu na przykład odwiedzić Ramtopy, czyli pasmo majestatycznych i przepełnionych magią gór, pośród których skryło się baśniowe królestwo Lancre. Ojczyzna najpotężniejszych wiedźm, często odwiedzana przez niezwykłe istoty na czele z wyjątkowo niebezpiecznymi elfami. Nie mniej ciekawy jest Uberwald, kraina gotyckich zamków i wiecznie padającego deszczu, zamieszkała przez wampiry, wilkołaki i igory, czyli rasę specjalizującą się w chirurgii przeszczepowej. O, albo przepiękne miasto Quirm, o którym mówi się, że kiedy rozdawano talenty, to Ankh-Morpork zgarnęło dla siebie zdolność do żartów. Więc dla Quirmu zostały tylko znakomita kuchnia i biegłość w sztuce miłosnej. Przykra sprawa. Wypadałoby też wspomnieć o egzotycznym kontynencie przeciwwagi, w którym złoto jest materiałem tak pospolitym, że robi się z niego przedmioty codziennego użytku. To tam znajduje się otoczone wielkim murem Imperium Agatejskie, ojczyzna najsłynniejszego turysty świata dysku, legendarnego Dwukwiata. Albo jeszcze inne imperium, Klacz, skąd importuje się latające dywany, kawę i matematyków. Mamy tu także słynący z filozofów Efes i Dieli Baby z piramidami zakrzywiającymi czas, teokratyczną Omnię rządzoną przez inkwizycję i ostatni kontynent, gdzie zawsze jest gorąco, a wszystkie zwierzęta próbują cię zabić. Przede wszystkim jednak mamy Ankh-Morpork. Ankh-Morpork, miasto z milionem mieszkańców i bez żadnej kanalizacji. Tak pełne życia jak ser dojrzewający w upalny dzień, głośne jak klątwa w katedrze, jaskrawe jak plama oleju, barwne jak siniak i szumiące od codziennych interesów niczym zdechły pies na kopcu termitów. Ankh-Morpork, czyli najstarsze, największe i najbardziej śmierdzące miasto świata dysku. Przecięte rzeką Ankh, która jest tak gęsta, że można w niej ugrzęznąć, ale nie jest łatwo utonąć. Miasto jak cebula, mające wiele warstw, a każda z nich wyciska z oczu łzy. To tutaj, w cieniu niewidocznego uniwersytetu, magia miesza się z merkantylnym zacięciem mieszkańców. Na każdym rogu próbujących zarobić kilka dolarów. Mieszkańców reprezentujących niezliczone gatunki, bo mieszkają tu nie tylko ludzie, ale także krasnoludy, trole, golemy, wilkołaki, wampiry, a nawet okazjonalny zombie. Wielu z nich jest zrzeszonych w słynnych gildiach, które regulują każdą dziedzinę ludzkiej aktywności. Nawet przestępczość jest w Ankh-Morpork naprawdę zorganizowana, bo żeby kogoś legalnie okraść, potrzebujesz licencji wydawanej przez gildię złodziei. A nawet zabójcy wystawiają faktury.
Zwiedzając miasto uważaj, żeby nie trafić do mroków. Najstarszej i najbardziej niebezpiecznej dzielnicy, do której straż miejska zapuszcza się niezwykle rzadko, a jeśli już, to całym oddziałem. Z drugiej strony to tam znajduje się załatany Bęben, najsłynniejszy lokal Ankh-Morpork, znany nie tylko z najmocniejszych drinków, ale także z kultywowania tradycyjnych rozrywek, takich jak domino, strzałki czy dźganie ludzi w plecy i zabieranie im wszystkich pieniędzy. I tak właśnie, w największym skrócie, prezentuje się Ankh-Morpork. Ankh-Morpork, nad którym czuwa, dodajmy jeszcze, Lord Vetinari, patrycjusz miasta. Jego filozofia jest prosta. Jeden człowiek, jeden głos. On jest tym człowiekiem i on ma ten głos. Nie zapominajcie o tym. Na książkowy cykl o świecie dysku, napisany przez Terry'ego Pratchetta, składa się ponad czterdzieści tomów. Nieskromnie powiem, że wszystkie przeczytałem. Mogę więc pozwolić sobie na to, żeby wybrać dziesięć moich ulubionych powieści z tego magicznego uniwersum i ułożyć je w subiektywny top. Co niniejszym czynię. Na miejscu dziesiątym Panowie i Damy. Jedna z dwóch książek należących do podcyklu o czarownicach, jakie trafiły do tego rankingu. W Królestwie Lancre, w Ramptopach, najmłodsza z czarownic, Magrat Garlick, szykuje się do ślubu z nowym królem, który jeszcze niedawno był... Dobra, nie powiem, to w sumie spoiler z innej książki. Jednocześnie zbliża się magiczna noc, podczas której zanikają granice pomiędzy światami, przez co Lancre zostaje nawiedzone przez elfy. I właśnie te pratchettowskie elfy stanowią największy atut powieści. Są nieziemsko piękne i eleganckie, ale jednocześnie bezduszne i okrutne. W ich przypadku autor nie poszedł w fantastyczne klisze jak z krasnoludami czy trollami, ale głębiej sięgnął do mitów i legend. I może efekt nie był aż tak zabawny, ale na pewno umożliwił stworzenie bardzo interesującej opowieści. Momentami całkiem mrocznej. Na miejscu dziewiątym Straż, Straż. Świetny start mojego ulubionego podcyklu. W ogóle może to być dobry start przygody za światem dysku dla kogoś, kto jeszcze do niego nie zajrzał. No wiem, że to ósmy tom, ale to nie ma większego znaczenia. Można śmiało od niego zaczynać, a po wcześniejsze, opowiadające o innych bohaterach, sięgnąć później. Straż, Straż jest w moim odczuciu o wiele lepszą książką niż pierwsze tomy serii. Głównym bohaterem jest tutaj Marchewa Żelazny Władson, najwyższy krasnolud świata. To znaczy adoptowany krasnolud, który niespecjalnie nadaje się do życia w korytarzach z niskimi sklepieniami. Więc zostaje wysłany do Ankh-Morpork, by wstąpić do Straży Miejskiej. A tam poznaje grupę niezwykłych postaci, których losy będziemy potem śledzić jeszcze w wielu tomach. Na czele z kapitanem Samuelem Vimesem, czyli moim ulubionym bohaterem ze świata dysku. No ale nie zapominajmy o sierżancie Kolonie czy Nobim Nopsie.
Miejsce ósme to Ciekawe czasy. Moja ulubiona część podcyklu o Rincewindzie, nieudolnym magu i mistrzu ucieczek, potrafiącym błagać o litość we wszystkich językach świata dysku. Tutaj wyrusza on na kontynent przeciwwagi, gdzie spotyka Kochena Barbarzyńcę i jego Srebrną Ordę, czyli herosów w wieku mocno emerytalnym, którzy chcą właśnie przejąć Imperium Agatejskie, inspirowane naszym Dalekim Wschodem. I chociaż Ankh-Morpork to moje ulubione miejsce w świecie dysku, to to akurat była niezwykle przyjemna wycieczka z dala od tego miasta. Wzbogacona o ciekawe rozważania o totalitaryzmie i o tym, jak rewolucja zmienia się w tyranię. Tym niemniej książka wciąż z tych zabawniejszych, jak to opowieści o Rincewindzie. Miejsce siódme. Prawda. Ten tom wpisywany jest do podcyklu Straży Miejskiej, ale tak naprawdę strażnicy odgrywają tutaj role co najwyżej drugoplanowe. W głównych rolach występują natomiast pierwsi dziennikarze świata dysku. William de Worde i Saharisa Cripslock. I trzeba powiedzieć, że prasa wchodzi do Ankh-Morpork z przytupem. Swoją drogą samo Ankh-Morpork również należałoby tutaj wpisać do grona głównych bohaterów, bo to jeden z tych tomów, w których możemy najlepiej przyjrzeć się mojemu ulubionemu miastu w historii fantastyki. No i jest tutaj naprawdę sporo świetnego humoru i satyry. Miejsce szóste. Kosiarz. Tutaj moja ulubiona książka ze śmiercią w roli głównej. Porzuca on w kosiarzu swoje obowiązki i postanawia się przyjrzeć dla odmiany nie temu, jak ludzie umierają, ale jak żyją. Tyle, że, no właśnie, przestają umierać, przynajmniej tak do końca. I rodzi to szereg problemów, łącznie z pojawieniem się niezwykle groźnego supermarketu. Oprócz żartów, których po Pratchetcie należy się spodziewać, jest też w tej książce sporo refleksji. Choćby o życiu, śmierci, przemijaniu, jak żeby inaczej. A jest sporo niewidocznego uniwersytetu i jego magów, co warto odnotować. Miejsce piąte. Zbrojni. Druga książka z podcyklu o Straży. To znaczy zarówno druga w tym rankingu, jak i druga w kolejności. Fabularnie jeszcze lepsza od pierwszej, z bardzo interesującą intrygą i śledztwem prowadzonym przez kapitana Vimesa, który ma wkrótce odejść ze straży. Mały spoiler, na szczęście nie odchodzi. Pojawiają się tutaj też nowi strażnicy, w tym troll Detritus i zmieniająca się w wilka Angua. Oboje dołączą zresztą do bohaterów pierwszoplanowych, których jeszcze nie raz będziemy spotykać. A no i ważną rolę odgrywa Patrycjusz, który też należy do grona moich ulubionych postaci ze świata dysku. Miejsce czwarte. Pomniejsze bóstwa. A to akurat książka właściwie niepowiązana fabularnie z innymi i można ją przeczytać w dowolnym momencie. Opowiada o pomniejszych bóstwach, ledwie utrzymujących swoje istnienie za sprawą ostatnich ludzi, którzy jeszcze w nie wierzą. Pojawiają się tu też straszne bluźnierstwa. Jak to, że świat wcale nie jest dyskiem spoczywającym na słoniowych grzbietach, ale okrągłą planetą, orbitującą wokół Słońca. Cóż za absurd. Dużo tu refleksji o religii, jej roli w życiu człowieka i, co warte podkreślenia, chociaż Pratchett sam był ateistą, to wcale nie napisał książki otwarcie antyreligijnej, w której po prostu próbuje przekonać wszystkich do swojego stanowiska. Duży plus. Miejsce trzecie. Trzy Wiedźmy. Na najniższym stopniu podium moja ulubiona powieść o wiedźmach i ulubiony spośród tych tomów, w których akcja nie rozgrywa się w Ankh-Morpork. Ale Królestwo Lancre też polubiłem. Mamy tutaj dyskową wersję Macbetha, co zdradza już sam tytuł. Oczywiście nie jest to Macbeth przeniesiony jeden do jednego. Są też inne szekspirowskie motywy. I jest nawet fajny wątek romantyczny. Na miejscu drugim Piekło pocztowe. Jest to pierwsza część przygód Moista von Lipwiga, sprytnego oszusta, który błyskawicznie dołączył do grona moich ulubionych postaci ze świata dysku. No całkiem licznego grona, jak widać. Otrzymuje on od Patrycjusza wybór. Albo zostanie poczmistrzem, albo... No i lepiej, żeby w roli poczmistrza się sprawdził i poradził sobie z problemem tysięcy niedostarczonych listów. No i miejsce pierwsze. Straż Nocna. Moja ulubiona powieść ze świata dysku jest przewrotnie powieścią najmniej zabawną. Jak na ten cykl jest zadziwiająco poważna, ponura wręcz i mroczna. Jak porównacie to z pierwszymi tomami serii, wypełnionymi po brzegi prostymi gagami, no to niebo a ziemia. Jakby pisał to zupełnie inny autor. Ale o ile już wcześniejsze książki Pratchetta skłaniały do refleksji, to żadna nie robiła tego tak intensywnie. Naprawdę dużo tutaj całkiem głębokich rozważań na różne poważne tematy. Od sensu życia, przez moralność, po kwestie polityczne. A głównym bohaterem jest tak lubiany przeze mnie Vimes, który tutaj inaczej niż w innych częściach podcyklu o straży musi polegać często wyłącznie na sobie. Do świata dysku możemy zajrzeć nie tylko dzięki książkom. W ciągu ostatnich dwudziestu paru lat nakręcono kilka serialowych i filmowych adaptacji dzieł Pratchetta. Dzisiaj opowiem o nich parę słów, bo może niektórzy fani Pratchetta nawet o nich nie wiedzą. Albo może dawno ich nie widzieli i przekonam ich do tego, żeby obejrzeli coś ponownie. Generalnie ekranizacje te uważam za całkiem udane. Może z jednym wyjątkiem, choć w jego przypadku można mieć wątpliwości, czy w ogóle mamy do czynienia z prawdziwą adaptacją. Ale o tym na koniec, bo zajmiemy się tematem chronologicznie. Zaczynamy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy na telewizyjne ekrany trafiła animowana seria Weird Sisters, czyli ekranizacja książki wydanej w naszym kraju z tytułem Trzy Wiedźmy. Notabene polska premiera powieści miała miejsce dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, czyli dekadę po tym, jak Trzy Wiedźmy ukazały się na zachodzie. No ale to były lata dziewięćdziesiąte. Wtedy mieliśmy jeszcze w Polsce spore zaległości do nadrobienia, jeżeli chodzi o zachodnią fantastykę. W każdym razie tytuły, zarówno angielski i polski, nawiązują do trzech wiedźm z Macbetha. Głównymi bohaterkami są oczywiście babcia Weatherwax, Niania Ogg i Magrat Garlick.
Jeśli chodzi o książkowy podcykl o czarownicach, jest to tom drugi. Pierwszym było Równo Umagicznienie. Co do samego serialu, stworzonego przez nieistniejące już brytyjskie studio Cosgrove Hall Films, to składa się z sześciu odcinków. Niezbyt długich. Łącznie mają jakoś sto czterdzieści minut, a więc tyle co nieco dłuższy film. Były także jako film emitowane. Czy są dobre? Moim zdaniem tak. Animacja, bądźmy szczerzy, nieco odstaje od współczesnych standardów, ale co najważniejsze, pasuje do opowieści. Za to duży plus za pracę aktorów głosowych. Wystarczy wspomnieć, że Śmierć mówi głosem Christophera Lee. To bardzo pomaga poczuć pratchettowski klimat. Oczywiście jeśli czytaliście książkę, to serial niczym was nie zaskoczy. Ale i tak warto go obejrzeć jakiś czas po zapoznaniu się z powieścią. Tak dla przypomnienia sobie ciekawej historii. Pozostajemy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i przy studiu Cosgrove Hall Films. Ledwie kilka tygodni po premierze serialu o Trzech Wiedźmach na ekrany trafiła druga animacja tego studia. Soul Music, czyli Muzyka Duszy. Książka z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, w Polsce wydana w dwa tysiące drugim. Wszystko zaczyna się tu od magicznego instrumentu znalezionego w magicznym sklepie. A potem podziwiamy, co by było, gdyby w świecie fantasy pojawił się rock'n'roll. Gdyby w pierwszej kapeli, obok ludzkiego barda, grali troll z krasnoludem. Aczkolwiek muszę przyznać, że akurat ta trójka bohaterów jakoś mnie nie urzekła. Ani w powieści, ani w serialu. Znacznie bardziej podobał mi się drugi wątek, czyli śmierć poszukujący odpowiedzi na pytania egzystencjalne, podczas gdy jego wnuczka musi w zastępstwie wykonywać jego robotę. Oczywiście wątki się splatają, a pracująca na zastępstwo dziewczyna spotyka naszych muzyków i to w ramach pełnienia obowiązków. O samym serialu można powiedzieć właściwie wszystko to, co mówiłem o Trzech Wiedźmach. Wierna adaptacja, choć przycięta tu i tam względem książki. Animacja, no znośna. Za to znów trafnie dobrani aktorzy. Tak, jest też Christopher Lee. Jest pratchettowski klimat. Wszystko się z grubsza zgadza. Odcinków tym razem siedem, łącznie sto sześćdziesiąt minut. To tyle jeśli chodzi o animację, przechodzimy do filmów aktorskich. Na kolejną ekranizację książki Pratchetta trzeba było trochę poczekać, bo Hogfather, czyli Wiedź Mikołaj, premierę miał w dwa tysiące szóstym roku. Konkretniej w Boże Narodzenie, kiedy pokazał go Sky One. Mieliśmy przecież do czynienia z filmem świątecznym, składającym się z dwóch części, łącznie sto dziewięćdziesiąt minut. Tym razem adaptację nakręcono już po tym, jak książka ukazała się w naszym kraju. Premierę Wiedź Mikołaja, napisanego przez Pratchetta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, mieliśmy w dwa tysiące czwartym. Główni bohaterowie to sam Śmierć, pracujący w zastępstwie tytułowego Wiedź Mikołaja, i Susan Sto Helit, wnuczka Śmierci, która pojawiła się już w Muzyce Duszy. Dość istotne role odgrywają także magowie z Niewidocznego Uniwersytetu. Ekranizacja, co tu dużo mówić, naprawdę udana. Spotkała się z powszechnym uznaniem widzów i krytyków, na które całkowicie sobie zasłużyła. Zdobyła też nagrodę za najlepsze efekty specjalne w filmie telewizyjnym. Ciekawostka, w epizodycznej roli pojawił się sam Terry Pratchett, wcielając się w sprzedawcę zabawek.
W marcu dwa tysiące ósmego roku, także na Sky One, pojawił się kolejny film będący adaptacją Świata Dysku. Znów dwuczęściowy, aktorski, w sumie sto dziewięćdziesiąt minut, zatytułowany The Color of Magic, czyli Kolor Magii. Aczkolwiek była to ekranizacja nie jednej, ale dwóch książek Pratchetta. Dwóch pierwszych z cyklu oczywiście, czyli Koloru Magii właśnie i Blasku Fantastycznego. Ale nie mogło być inaczej, w odróżnieniu od późniejszych tomów, tutaj mieliśmy opowieść rozbitą na dwie książki. Ogromnym atutem były znane nazwiska aktorów, takie jak Sean Astin, Tim Curry czy Jeremy Irons. A Śmierć znów mówił głosem Christophera Lee, którego zabrakło w Wiedź Mikołaju. I rzeczywiście aktorsko były to świetne filmy. Ja jednak, oglądając jako fan książek, miałem pewne zastrzeżenia dotyczące dwóch głównych ról. Nie żebym się czepiał Sama Gamgee, bo zagrał świetnie, ale jednak dwukwiat powinien wyglądać nieco inaczej, biorąc pod uwagę, że pochodził z odległego Imperium Agatejskiego. No a siwy Rincewind wydawał mi się zdecydowanie za stary. Ale to tyle, jeżeli chodzi o moje zarzuty. Bo filmy mi się podobały i czułem pratchettowski klimat, a wprowadzane tu i tam zmiany względem materiału książkowego nie raziły, poza wspomnianymi przed chwilą. Aha, sam Pratchett też pojawił się na krótką chwilę jako astrozoolog. To teraz rok dwa tysiące dziesiąty i Going Postal, co na polski przetłumaczono jako Piekło pocztowe. Znów Sky One, znów dwie części, łącznie sto osiemdziesiąt pięć minut. Książkowo pierwsza część przygód Moista von Lipwiga. W roli Patrycjusza wystąpił w filmach Charles Dance, ostatnio kojarzony głównie z postacią Tywina Lannistera. I w roli Patrycjusza był fantastyczny. Powiedziałbym, że zdecydowanie lepszy niż Jeremy Irons w Kolorze Magii. Odegrał nawet scenę z Pratchettem, wcielającym się tutaj w listonosza. A Richard Coyle w roli Lipwiga też był świetny. Podobnie jak Claire Foy jako Adora Dearheart. Generalnie to właśnie w tym filmie mieliśmy zestaw aktorów najlepiej dobranych do roli. Nie ukrywam, to moja ulubiona ekranizacja Świata Dysku. Pamiętam, że po jej obejrzeniu marzyłem sobie, żeby w podobny sposób nakręcili coś z mojego ulubionego podcyklu. O straży. No i dekadę później coś nakręcono. Na samym początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku premierę miał pierwszy odcinek serialu The Watch, Straż, nakręconego przez B B C. Ciężko mi jednak nazwać to adaptacją. To po prostu coś inspirowanego, bardzo luźno, książkami Pratchetta. Takie komediowe z założenia, C S I w jakimś dziwnie punkowym świecie fantasy. Straż już w momencie zaprezentowania trailera spotkała się z niechęcią fanów Świata Dysku. Powszechną niechęcią. Ba, nie spodobało się nawet tym recenzentom, którzy lubią takie, nazwijmy to, odważne i nowoczesne adaptacje. I trudno się dziwić. Sam, muszę przyznać, należę do grona ludzi, których przygoda z tym serialem właśnie na trailerze się zakończyła. Były już dyskowe książki, filmy i seriale. Przejdźmy teraz do tego, jak wyglądało przenoszenie twórczości Pratchetta do świata gier komputerowych.
Pierwsza taka próba miała miejsce niemal czterdzieści lat temu, bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, zaledwie trzy lata po premierze pierwszej książki z tego niezwykłego cyklu. Było to The Color of Magic, wydane na Z X Spectrum, Amstrada i Commodore sześćdziesiąt cztery. Ta gra tekstowa, tu i tam wzbogacona prostymi grafikami, miała taki sam tytuł jak książka, na której oparto jej fabułę. Gracze wcielali się więc w czarodzieja Rincewinda, charakteryzującego się brakiem talentu do magii i biegłością w uciekaniu od każdego zagrożenia. Przyznam, że w tę grę nie grałem. Zobaczyłem, jak wygląda i jakoś nie nabrałem ochoty na to, żeby spróbować. W każdym razie to oryginalne uniwersum nie wystarczyło do tego, aby gra osiągnęła komercyjny sukces. Ponoć zresztą nawet jak na ówczesne standardy nie była zbyt udana. Dlatego gdy prawie dekadę później do Pratchetta zgłosiło się kolejne studio, pragnące stworzyć grę ze świata dysku, pisarz podszedł do tego bez entuzjazmu. Dał się jednak przekonać i dzięki temu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku światło dzienne ujrzał Discworld. Discworld to klasyczna przygodówka z gatunku point and click, niezwykle popularnego w latach dziewięćdziesiątych. Ponownie wcielaliśmy się w niej w uwielbianego przez czytelników maga nieudacznika, którego głos podkładał Eric Idle z Monty Pythona. Aczkolwiek sama fabuła nawiązywała do powieści Straż, Straż, opowiadającej o perypetiach strażników miejskich i o smoku. Nie była to wierna adaptacja, co nie stanowiło jednak wady Discworlda. Za wadę wiele osób uznało zbyt wysoki poziom trudności. Ale mimo tych zastrzeżeń gra sprzedała się na tyle dobrze, że kontynuacja ukazała się już rok później. W Discworld dwa Missing Presumed znów kierowaliśmy poczynaniami Rincewinda. Znów z głosem komika z Monty Pythona. Natomiast zaginioną osobą z tytułu był sam Śmierć, którego nieobecność wywoływała szereg problemów, takich jak dusze wciąż przywiązane do martwych ciał. Trzeba więc było śmierć odnaleźć i namówić na powrót do pracy. Sama fabuła nie nawiązywała bezpośrednio do żadnej książki, ale można było dostrzec inspirację takimi tytułami jak Kosiarz, Mord, Ruchome obrazki. Discworld dwa również był przygodówką point and click. Trzeba jednak podkreślić, że oferował on naprawdę o wiele atrakcyjniejszą oprawę graficzną niż wydana ledwie rok wcześniej jedynka. Jak na tak krótki czas to był ogromny postęp. Twórcy się przyłożyli, co po raz kolejny zaowocowało komercyjnym sukcesem. Przynajmniej w Europie, gdzie ludzie potrafili przymknąć oko na wciąż zbyt wyśrubowany poziom trudności i absurdalność niektórych zagadek. Trzeciej części komputerowej sagi o Rincewindzie się nie doczekaliśmy. Zamiast tego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ukazało się Discworld Noir. To również przygodówka, ale mocno odmienna od poprzednich. Zamiast czarodzieja Fajtłapy dostaliśmy prywatnego detektywa Lutona, w końcu to Noir. A zamiast rysunkowej oprawy w dwa D, grafikę trójwymiarową. Fabuła znów nie nawiązywała do żadnej z książek, ale przygotowano ją we współpracy z Pratchettem. Discworld Noir zebrał całkiem niezłe recenzje, nie cieszył się jednak taką popularnością jak dwie poprzednie części. Luton nie mógł dorównać tak kochanemu przez fanów Rincewindowi, a dość toporne trzy D, rok dziewięćdziesiąty dziewiąty przypominam, nie było wcale lepszą opcją niż grafika w stylu Discworld dwa. Moim zdaniem o wiele, wiele gorszą. Na kolejną grę ze świata dysku czekamy już ćwierć wieku.
Bo tej małej gry mobilnej z dwa tysiące szóstego roku to bym jednak tu nie liczył, ani nie polecał.